If you're thinking about me,
Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga i będzie to vlog nie taki zwykły, ponieważ dzisiaj jadę sobie na kulig, na ognisko, jadę tam, no nie wiem, tak niedługo od mojego domu, ale mam nadzieję, że będzie fajnie i stwierdziłam, że to będzie bardzo fajna pamiątka, żeby Wam nagrać tego vloga, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i w ogóle, więc na wstępie już zostawcie subskrypcję na dole <laughs> i łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło i naprawdę mega, mega się cieszę, że jest tutaj Was coraz więcej na moim kanale. Mamy godzinkę 11:17. My tak za niedługo będziemy wyjeżdżać, więc ja już jestem ogarnięta. Nie malowałam się, bo stwierdziłam, że to bez sensu, żeby się malować, bo jadę tam tylko dzisiaj jedziemy, stoimy na noc i jutro już z rana wyjeżdżamy, więc to jest bez sensu, żeby się malowała, a tak to jest git, więc mogę Wam pokazać sobie moją stylizację, bo jestem nim zadowolona. Mogło być troszeczkę lepiej, coś tak, ale mi się podoba, <laughs> więc mogę Wam ją pokazać. Tak, proszę bardzo, ja nadal nie mam przekręconego lustra, ale tak to się prezentuje. Mi się podoba, mi się podoba. Jest to dosyć modne teraz, że taki bezrękawnik razem z golfem. Proszę bardzo, ten taki sweterko bezrękawnik mam z lumpa, tak samo jak ten golfik. Oczywiście pasek ze Stradivariusa, spodnie są z Top Secret, no i skiety. <laughs> No i tak to by się prezentowało.
if you're thinking that you don't wanna hurt me, coward, I'm getting bored. 'Cause I can find another, so don't hold me back. You're not allowed to spend my time, my time.
Hejka kochani, my przyjechaliśmy. Jest w ogóle mega, mega ślisko i w ogóle, ale stwierdziłam, że się do Was odezwę. Byliśmy przed chwilą na tym kuliku, oczywiście musiałam się wywalić, jak zawsze. Jest w ogóle super, ale jest mega, mega zimno. <laughs> Jest mega, mega zimno. I teraz idziemy sobie na sanki.
Don't hold me back. You're not allowed to spend my time, my time.
Hejka kochani, ja się do Was odzywam już z pokoju. Właśnie mamy chwilę taką wolną, bo przyszłam się nagrzeć, bo po prostu nie dam rady, jest tak mi zimno w nogi, po prostu ich nie czuję. Jestem tu z moją siostrą Jula! Julcia!
I ona sobie ogląda bajki. Przyszłam się do pokoju się ogrzać, więc w sumie mogę wam teraz zrobić taki mały room tour. No. Więc proszę bardzo, wchodzimy, drzwi, tutaj mamy wieszaczek, szafka numer 1, łóżko numer 1, okno, tu mam jakieś obrazki na ścianach, łóżko numer 2, lampa, <laughs> łóżko numer 3, dwie <laughs> komódki, moja siostra i łóżko numer 4, telewizor, mały taki stoliczek z krzesłami, tam jest walizka, tu jest mój plecak, tu mamy jedzonko i tu jakieś inne rzeczy. Taka mała kuchnia z mikrofalówką, z lewem. A za tymi drzwiami mamy łazienkę, taka zwykła łazienka. O nie. No, taka zwyczajna łazieneczka. No. Więc tak się prezentuje ten pokój. Byliśmy właśnie już dwa razy na kuliku, bo ogólnie mieliśmy być raz, no ale byliśmy dwa razy, bo pan nam pozwolił, żeby było dwa razy. Zjeżdżam trochę z górki, ale po prostu jest tak zimno, jest tak zimno, że po prostu nie wytrzymuję, serio. W ogóle tu mi tata przed chwilą przyniósł cieplusią herbatkę, więc sztos. W ogóle mam ten golf i ten sweterek pod spodem, jeszcze na to ten polarek <laughs> z lumpa, spodnie narciarskie pod spodem, leginsy, no i długie skiety, ale chyba będę musiała nałożyć jeszcze jedną parę skiet, bo po prostu jest za zimno, serio jest mega, mega zimno. No. Proszę bardzo, tu mamy taki widoczek tutaj. Tak to prezentuje się bardzo, jest po prostu przepięknie. Mogliście widzieć tam właśnie w innych przebitkach.
'Cause that is what you came here for. Oh, yeah. This is what oh. But he is just a boy. No. What is still
Hejka kochani, <clears throat> ja już sobie przyszłam do domku, bo się zrobiło troszeczkę zimno, już jest ciemno. Mamy godzinkę 17:55, ja już sobie tak leżę, sobie chilluję, ponieważ już tam nie chciałam siedzieć. Tam moi rodzice <clears throat> i tam i wszyscy tam jeszcze sobie siedzą przy ognisku, a ja sobie leżę i chilluję i oglądam sobie YouTube'a. Zaraz też mam w planach jakiś film obejrzeć sobie. Myślę, że oczywiście postawię na Marvela. Jakieś części, której może nie oglądałam, albo oglądałam. No nie wiem, no tak sobie leżę, chilluję.
Hejka kochani, my już się prawie ubraliśmy, wszystkie rzeczy już są prawie w samochodzie, już zaraz będziemy wyjeżdżać. Stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo już wieczorem się z Wami do Was się nie odzywałam, dzisiaj wstaliśmy. Ja oglądałam sobie Kapitana Amerykę, bo Wam mówiłam, że będę oglądać sobie Marvela i w telewizji był Kapitan Ameryka, więc fajnie i zjedliśmy śniadanie, ogarnęliśmy się i już będziemy zaraz wyjeżdżać, więc już pewnie się odezwę do Was w domku.
Tonight, I'm gonna leave it all, yeah. I won't let it get into my mind. No, no, no. He thinks he can, 'cause he's a man, but he is.
Hejka kochani, już jestem w domku, witam się do Was w makijażu dosyć niecodziennym, ponieważ sobie siedzę i dziubię sobie, tutaj mamy lody, zainspirowała mnie do tego makijażu ta koszulka. Jakoś tak nałożyłam podkład, całą taką bazę i nie do końca wiedziałam, co chcę robić. Aż w końcu myślałam, że zrobię sobie lody. Więc tak. <laughs> Stwierdziłam, że się do Was odezwę. Też ono coś tutaj na obiektywie. O. Stwierdziłam, że się do Was odezwę. Przed chwilą zamówiłam sobie pizzkę i będziemy jeść pizzkę. Więc oczywiście moja ulubiona, czyli hawajska z boczkiem. No i jeszcze pepperoni, ale tam ja wolę oczywiście hawajską. No i sobie tak robię i w ogóle czuję, że będzie dosyć śmieszna mina typa, który przywiezie tą pizzę, jak zobaczy mnie w takim wydaniu. Oczywiście to nie jest jeszcze skończone, tu jeszcze będą cienie i w ogóle to wszystko trochę mi to chyba zajmie. A w ogóle jestem mega zadowolona z oczu, bo wyszły mi fajne, fajnie się to zblendowało. Na tym oku trochę wyszły mi plamy, w niektórych miejscach niestety, ale mam na zdjęciu tego nie będzie widać. Mam taką szczerą nadzieję. <laughs> Więc sobie maluję się, słucham oczywiście swojej playlisty na Spotify'u. No, jak możecie słyszeć, też z tyłu jest moja siostra, sobie ogląda na tablecie jakieś tam rzeczy. No, więc w sumie się odezwę do Was, jak pizka już <laughs> przyjedzie. Hejolka, proszę bardzo, tu Sabrina leci na Netflixie, a tu my z Julą idziemy jeść pizzkę. Proszę bardzo, otwieramy. Oczywiście hawajska i pepperoni i sosiki, więc jemy?
Tak!
Uuu.
Let it steal away my shine now.
Macie sos. Chcecie sos?
I know you're thinking about me from time to time.
Nie mam sos.
Before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind.
No jedź
'Cause I am on a roll, yeah. So don't.
Hejka, już zjadłam. Ja jeszcze nie mam skończonego tego makijażu, bo jeszcze muszę sobie rzęsy dodać jakoś coś jeszcze dodać trochę więcej rozświetlacza, pomadkę, więc zaraz kończę, ale stwierdziłam, że sobie obejrzę to, drugą część. Taką nie, jakoś nie wiem, zobaczyłam na TikToku i tak mi się zachciało, ja nie oglądałam drugiej części. Oglądałam pierwszą jakoś tak 3 lata temu, 2. Nie no, całe 3. Chyba 3. <laughs> Oglądałam i była git, była spoko. Znaczy ja oczywiście jak to ja, nie wiem ile ja tam miałam lat, 3 lata temu, tak 11-10 lat miałam. No to byłam obsrana. Ale stwierdziłam, że sobie obejrzę drugą część i co? Więc ja znalazłam sobie na CDA i będziemy oglądać. W ogóle najbardziej mnie przeraża to, że trwa to prawie 3 godziny. Jakby... Ale tyle samo w sumie trwa Harry Potter, więc ja na spokojnie to obejrzę, więc zabieram się za oglądanie i dokończenie tego makijażu. Hejka kochani, ja jestem właśnie w kuchni. Biegam po schodach po was biegłam. Mam to włączone to coś, zapomniałam jak to się nazywa. Oczywiście. I robię sobie pancake'i. Tu mamy ogólnie zupę, ale dobra, nie zwracajmy proszę na to. Tu mamy pancake'i. Niektóre są nieprzypieczone, niektóre są wręcz spalone, ale dobra. Tu mamy ciasto, patelnia i robimy. Proszę bardzo, tu jeden jeszcze się robi, tutaj już przewróciłam. I ogólnie chyba będą pytania, jeśli będą pytania, to ja robiłam z przepisu Dominika Rupińskiego, jak coś, to wam ten filmik polinkuję na dole. Więc jeśli nie zapomnę, to jak zapomnę, to mi możecie przypomnieć, to wtedy wstawię. Ale mam nadzieję, że będę pamiętać. Proszę bardzo, tu już zrobiłam. W ogóle one są przepyszne i są sztos. Ale no niestety ja jestem super kucharką i no i tak to się <laughs> właśnie prezentuje.
Hold me back. You're not allowed.
Hejka kochani, już przyszłam się do Was tutaj pożegnać. Mam godzinkę zaraz 21. Ja już stwierdziłam, że mam wystarczająco materiału na tego vloga, więc już go dla Was zakończę, więc ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I co, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!